Witam Państwa, witam pana doktora Aleksandra Daniłowa. Witam panie Aleksandrze.
Dzień dobry panu Leopold.
Dzień dobry, dzisiaj goszczę u siebie pana. Mam kilka pytań do pana związanych tu z hipnozą i z psychologią. Zacznijmy od tego, że jak panu się podoba we Wrocławiu?
Pan Leopold, Wrocław odzyskał swoją starą rolę, która kiedyś była w Breslau, intelektualne centrum Europy. I teraz właśnie tu, na ziemiach polskich zachodnich, idzie pojednanie dobrej polskiej tradycji autochtonnej z europejskim postępem. I właśnie Wrocław to miasto, gdzie to jest pojednanie skuteczne. I właśnie z mojej prywatnej obserwacji sylwetka pana to jest przykład tej syntezy tradycji polskiej i postępu europejskiego. Chyba tak, panie Leopoldzie?
Panie doktorze, 16 września tego roku w tym tygodniu organizowany był kurs hipnozy tygodniowy. Mam do pana pytania. Chodzi mi o pana wrażenia związane z tym kursem, a dokładniej chodzi mi o hipnozę w biznesie.
No właśnie, ja rzuciłem oko, kiedy pan był na tym naszym sympozjum, że pan ma namiar poszerzyć wykorzystanie zjawiska hipnozy, psychologii głębi nie tylko dla medycyny, psychologii, a właśnie dla biznesu, dla innych kierunków. I to ze strony pana jest innowacja. Ja, panie Leopoldzie, teraz jestem przygotowany na konkretne zapytania ze strony pana wobec biznesu. Co to pana interesuje?
Chodzi mi tu przede wszystkim o aspekt hipnozy w biznesie, jak można używać, jak jest używana w dzisiejszym świecie, w relacjach biznesowych, w tworzeniu biznesu.
No, pan Leopold pamięta moją pedagogiczną pułapkę, prowokację na warsztacie, kiedy ja mówiłem, od kiedy zaczyna się hipnoza. I to była pułapka z tego spojrzenia, że nie określiłem, że istnieje hipnoza jako zjawisko, istnieje hipnotyzowanie, umysłowy wpływ. W prawdziwym biznesie zawsze biznesmen występuje najpierw, i pan o tym wie lepiej jak ja, obserwatorem. Konkretno, nie fałszywo, nie wymarzona, w szczegółach, co się dzieje. I czasami widzimy, jak pan już mówił, manipulację, świadomy lub nieświadomy wpływ konkretnym zachowaniem, pozycja, bo sugestia może być nie tylko słowem, a może być i ruchem. I wszystko to jest. Chce tego biznesmen lub nie chce, to jest. I naszym zdaniem wykorzystać to zjawisko, które i tak jest w relacjach biznesowych, dla skutków biznesu. Stąd przechodzimy do drugiej części. My wykorzystujemy stan zmienionej świadomości. Nawet kiedy są poważne rozmowy, człowiek może mówić poważnie i być w stanu zmienionej nieświadomości w biznesie. Może używać stare techniki klasycznej sugestii, a jeszcze może używać współczesnej techniki psychoanalitycznego rodzaju. Zgodnie z prawidłem Freuda na przykład przemieszczenie, w języku to jest metonimia i symbolem, metafora. Czasami możemy zestawem słów, pan Leopold, dać wpływ na nieświadomość naszego rozmówcy, naszego partnera, naszego kontragenta w negocjacjach, specjalnym intelektualną treścią wyrafinowanego omówienia problemu. I jednak liczyć na niewerbalne czynniki, niewerbalne składniki, to znaczy jakim głosem, głośno, cicho, emocjonalnie, nieemocjonalnie, szybko, powoli i tak dalej, i tak dalej. Inne niewerbalne czynniki. I to jest ta magia, która daje skutek osiągnąć Pozytywne od tego spotkania. I pierwsze spotkanie, moim zdaniem, panie Leopoldzie, jest najważniejsze, bo oprócz wszystkich tych klasycznych rzeczy jeszcze idzie takie tajemnicze zjawisko jako transfer, to znaczy przeniesienie na innego człowieka swoich przeszłych doświadczeń z biografii. I wszystko to daje pewien stopień skutku. Ja teraz nie tłumaczę panu raczej, a jako malarz maluję to malarstwo negocjacji biznesowych.
Dobrze, panie doktorze, a tu jest aspekt taki bardziej, który osoby by zainteresował, to jest bardziej oglądowy. Chodzi o reklamę, chodzi o wpływ i manipulację dużych koncernów na zwykłych ludzi. Jest to widoczne w naszym świecie, tylko na ile ma to wpływ, a na ile po prostu idzie to w zapomnienie.
No, pracujemy, ponieważ to istnieje, ponieważ żywioł istnieje, nie można oskarżać ogień, że on wszystko może spalić, bo trzeba zadbać o tym, żeby ogień był na korzyść. Można wykorzystać i manipulację w dobrym sensie tego słowa, pod jednym tylko warunkiem, non nocere, po łacińsku, nie przeszkadzać. Nie przeszkadzać innym ludziom. I wtedy można czasami mieć to zjawisko, ta intelektualna gra, która nazywa się w pewnym sensie i manipulacją też, żeby to nie przeszkadzało dobrobytu naszych wspólników.
Manipulacja w reklamie używana jest przez koncerny. Jak to wygląda?
Prymitywno wygląda, bo nasza wiedza z panem mocniejsza, a nawet prymitywna działa, pan już wie o tym. I jest prosty sposób walczyć z tym zjawiskiem, wytłumaczyć i wszystko. Jak mówił Karl Gustav Jung, określić w niemieckich baśniach złego ducha po imieniu i on traci swoją siłę. A jak mówił Freud, wszystko musi być wytłumaczone, uświadomione i tego niemoralne sposoby Tych, którzy działają nie na korzyść otoczenia, oni już neutralizowane. To jest prosta sprawa. Wszystko musi być określone, wytłumaczone.
Jak się chronić przed manipulacją z zewnątrz?
Edukacja może być nie tylko poznawcza, a może być edukacja procesu, co się dzieje. I kiedy już pan kształci ludzi, oni mają od pana szczepienie od tych nieporządnych zjawisk.
Dobrze, panie doktorze. W takim razie przejdźmy do tego jeszcze, jak panu się podobał kurs? Jakie pan ma odczucia dotyczące kursu, tego, który się odbył?
Mi podoba się, że ten kurs powoli, za wiele lat, od spontanicznych naszych twórczych momentów już przetworzył się w układ, w system, która idzie w konkretnych kierunkach. Ma konkretne wartości, konkretne rezultaty i już mamy dojrzałą szkołę, a zdaniem pana i akademię nawet, tak, pan Foldyk, już akademia. I to jest szkoła i akademia nie tylko nauki, fenomeny hipnozy, a nowego życia, życie, które oparte na innowacji, jak i w biznesie i wszędzie, na nowej wiedzy. I właśnie.
Tak, tak, tylko mi się wydaje, że to jest jedna sprawa, to jest kształcenie siebie, a druga, myślę, że tu pomoc samemu sobie też na kursach, że osoby też chcą sobie pomóc, nie tylko przychodzą się kształcić.
No, czasami ludzie mają talent, ale niektórzy fiksacje w latach dziecinnych, kiedy idzie, powstaje językiem Freuda superego, częścią którego jest sumienie i niestety w całości jest nieświadoma, na pół nieświadoma. I czasami te siły mogą nadużyć władzę. I kiedy człowiek ma wszystko, jest dostojnym być na przykład jutro prezesem firmy, a go superego w noc mówi, nie jesteś dostojnym, i robi tak, żeby przeszkadzać mu na jutro Zrobić zwykły krok do swojego sukcesu, zahamować, no, jakiś przypadek sprowokować w zachowaniu lub czasami niestety zdrowotny. I wydaje się tej osobie, że to jest zbieg okoliczności, a to nie jest tak, panie Poltku. I dlatego wykorzystamy naszą wiedzę, jak mówiono, była wiedza tajemna, teraz wiedza głębinowa i kształcimy z panem ludzi, żeby człowiek, który ma prawo na sukces, nie był zahamowany piątą kolumną swojej nieświadomości, tymi demonami, które on ma w swoim rozwoju indywidualnym. Dlatego jest nasza nauka. I właśnie dla biznesu też, bo postęp biznesowy stworzył współczesny Wrocław z tradycji starego Breslau.
Dobrze, panie doktorze, jeszcze ostatnie pytanie, które mi się nasuwa szybko, to jest związane z chorobą, która dotyczy teraz bardzo dużo większej ilości osób na świecie, nie tylko w Polsce. Ona się bierze może z przygnębienia, może z problemów. W każdym bądź razie chodzi o depresję. Depresja, która jest nie tylko w tej chwili odczuwalna w stanie u osób, które siedzą w domach, funkcjonują normalnie, ale też u osób, które właśnie chodzą do pracy, chcą uzyskiwać sukces, chcą robić biznes, a jednak ta depresja się pojawia. Skąd to się bierze?
Bardzo ciekawe, bo teoretycznie w nasze ostatnie lata immigracja, wojny lokalne, niepokój w świecie ostatnie lata. W XX wieku i nie tak dawno jeszcze, na końcu XX wieku, prowokowali stany lękowe, fobii. A teraz, choć i straszne czasami coś, co dzieje się w Europie, na wschodzie, a jednak mniej lękowych stanów. Depresja to jest najgroźniejsze zjawisko, które właśnie w XXI wieku rozwinięta, rośnie. To nie jest typowa reakcja na niekorzystne bodźce.
To bo możemy zauważyć, że w czasach właśnie wojny depresji w ogóle nie było, ludzie nie mieli czasu się Nie mieli
Wcześniej tak. 30-letnia.
czasu się zajmować depresją. W tej chwili w świecie rozwiniętym ta depresja coraz bardziej się pogłębia.
Tak.
Mało tego, coraz więcej ludzi ona dotyczy.
Niech pan zobaczy humory, na przykład w serialach, tam Czarne chmury lub Potop. Tam inne zjawisko psychiczne, mniej depresji w średniowieczu, a w naszym XXI stuleciu depresja, depresja i depresja. Pan trafił na główny problem naszych czasów. Prawda?
Chyba tak. Dlatego następnym razem porozmawiamy o tym więcej, myślę. Dziękuję, panie doktorze, za spotkanie i myślę, że...
I ja dodam jeszcze na poziomie postscriptum. Prawdziwy filosof, pan mam nadzieję, będzie takim, zawsze jest trochę smutnym, to znaczy depresyjnym w pewnym sensie, ale on ma świadomość tego i używa nowej nauki, żeby zmienić sytuację w siebie i w otoczeniu.
Dziękuję, panie doktorze, dziękuję.
Dziękuję, panie Leopoldzie.
Dziękuję. Do widzenia państwu.
Dziękuję. Dziękujemy.